Hej, ludzie, z tej strony Kosmeks. Przy papugi. Przepiórki nie chcą wyjść. No, wyskakiwać. Psst. Zmieniałem tutaj ściółkę. I nie chcą wyjść właśnie przepiórki. O, papuga sobie siedzi. I na początku chciałem pozdrowić yy, hodowcę drobiu różnego, który będzie brał ode mnie yy, ptaki po świętach. Chciałem go pozdrowić, fajny chłopak, fajny kanał ma, wpadajcie do niego na kanał. No i tutaj filmik o papugach. Jeśli chciał, y, chciał, chciał ktoś, żebym papugi nagrał, to są, tu jest samczyk, tu nimfa, samiczka lata sobie, a tu samiczka falista. Dobra, papug, te przepiórki wygonię. Jakoś. No, samczyk został. No. Mam go. Helikopter. Wpadł do wody. No to przy okazji mieliście taki fajny lot przepiórki. Nie wiem, czy go nagrałem, bo patrzyłem bardziej na przepiórkę niż na telefon, więc sorry, jak go nie nagrałem. O, tylko drugi raz mi zwiała. Ostatnio mi zwiała biała, teraz mi zwiała ta. Co tylko samczyk mi zwiał. Ostatnio mi samica zwiała. Co draniu? Czy tylko jedna? No. Po świętach planuję zakup samca nimfy i parki zeberek i kilka y, przepiórek chińskich. Ze dwie parki jeszcze, żeby do każdej klatki mieć po parze. No.